Witam na moim modelarskim kanale. Dziś krótki film, wydawałoby się w bardzo prostym temacie, jakim jest montaż zbiornika paliwa w modelu aircombat. Temat prosty dla modelarzy z doświadczeniem, ale wiem, że młodzi modelarze popełniają drobne błędy, które skutkować mogą potem gaśnięciem silnika, jego nierównomierną pracą, problemem z odpaleniem. Także myślę, że kilka minut filmu na ten temat, jak prawidłowo uzbroić i zamontować zbiornik paliwa w modelu, to nie będzie czas stracony. Zapraszam. Kolejnym krokiem w budowie modelu jest umieszczenie zbiornika paliwa. Zbiornik oczywiście kupujemy gotowy. Sprawdza się 150, mniej więcej 170 ml. I taki też właśnie zbiornik mam, 170 ml. Jego umieszczenie oczywiście w przypadku łoża standardowego jest zdeterminowane kształtem łoża. Z reguły one mają tą ramkę i zbiornik trafia dokładnie w otwór łoża, co zapewnia jakby wysokość prowadzenia paliwa wysokością mniej więcej iglicy w silniku. Ja jednak z uwagi na to, że mam wykonane łoże nieco inaczej, nie mam tejże ramki, która blokuje mi wykonanie otworu, umieszczę zbiornik nieco wyżej, powyżej około centymetra, 15 mm wyżej niż oś gaźnika, co sprawia, że silnik będzie lepiej dociśnieniowany i łatwiej będzie zachowywał się model w powietrzu, nie będzie miał tendencji do gaśnięcia w ciasnych manewrach. Stosuję takie rozwiązanie z powodzeniem już w kolejnym modelu. Umieszczam zbiornik mniej więcej 10 mm wyżej niż pozwala na to standardowe łoże. Po rozpakowaniu naszej całej galanterii zbiornika musimy odrysować kształt, który umożliwi wejście tutaj korka i zaraz wyfrezujemy sobie ten element. Po odrysowaniu korka, który zostanie tutaj przepchnięty, silnik będzie mocowany na tym łożu nieco dalej, także zostanie tutaj dość sporo miejsca do przeprowadzenia wężyków. Dostęp jest serwisowy bardzo dobry. Pod osłoną silnika tutaj jest wycięta przy masce silnika nieco większa dziura, jest bardzo dobry dostęp do wężyków, nic się nie zagina, nie ma kłopotu. Natomiast tak jak mówię, umieszczenie zbiornika W tej osi około 10 mm więcej niż pozwala na to standardowe łoże. Pozwala praktycznie umieścić go dokładnie w osi gaźnika. Przy takim mocowaniu silnika nie trzeba silnika obracać, pochylać. Mamy zapewnione idealne dociśnieniowanie i silnik pali bez najmniejszego problemu. Także standardowo mocu jego oś jakby zbiornika jest około 10 do 15 nawet milimetrów od miejsca montażu silnika. Aby wykonać otwór, odkręcamy oczywiście łoże. Łoże oczywiście zostanie w tej chwili zdjęte. Zostanie przed finalnym montażem zalakierowane lakierem chemoutwardzalnym, jak również węga silnika zostanie zalakierowana chemoutwardzalnym lakierem, który zabezpiecza przed wpływem nitrometanu. No i teraz widać, gdzie został wrysowany nasz zbiornik. Widać miejsce montażu, widać, że ta oś jest podniesiona około 15 mm ponad punkt mocowania silnika, co zapewnia doskonałe dociśnieniowanie w locie potem i właściwe podawanie paliwa do silnika. A teraz wykonuję otwór za pomocą kilku nawierceń wiertarką, a następnie obszlifujemy wszystko dremelem i zbiornik zostanie osadzony w kadłubie. Kilka sekund pracy szlifierki. Mamy już ustalony obrys. Zbiornik zostanie osadzony od tyłu i wypuszczona tutaj jego armatura celem podłączenia do silnika. Na co należy zwrócić uwagę przy montażu zbiornika? Zasadnicza część zbiornika, oczywiście sam korpus, zostanie umieszczony od tyłu i pojawi się tutaj jego wylot. Mniej więcej tak przygotowałem to miejsce.
Że zbiornik ustawiono oczywiście zostanie w pozycji pionowej. Zbiornik posiada takie tutaj przegłębienie, co pozwala, że rurka ssąca zawsze zbierze z jednego albo z drugiego pozostałego kanału. Dzięki temu praktycznie wszystkie resztki paliwa zostaną wybrane, bo zbiornik oczywiście model w czasie lotu lekko drży, paliwo się minimalnie spienia, ale właśnie ta łezka tutaj zapewnia, że rurka zostanie przerzucona z paliwem albo tu, albo tu, na tą albo na tą stronę, a tym samym resztki paliwa zostaną ze zbiornika wybrane. Największy błąd, jaki popełniają modelarze, to zbyt głębokie wprowadzenie do zbiornika tego ssaka, który oczywiście uzbrajamy w ciężarek i musimy długość wężyka tak dobrać, aby po wprowadzeniu do zbiornika znajdował się on mniej więcej w takiej pozycji, ale również w pozycji pionowej, aby mógł się w zbiorniku swobodnie przemieszczać. Czasami wystarczy milimetr lub 2 mm zbyt długości tego wężyka i ssak potrafi się zawiesić w pozycji u góry. O, tak jak w tej chwili jest to, nie wiem, czy jest to dobrze widoczne, ale jest u góry. O, i dopiero trzeba poczepać, żeby on spadł na dół. Taki błąd zbyt długiego wężyka powoduje, że model może w czasie lotu po prostu zgasnąć przy jakiejś figurze, przy jakimś ciasnym nawrocie. Ssak się odwróci do góry i zaklinuje w tej części i nie opadnie już na dół i po sekundzie dosłownie, czy kilku sekundach silnik gaśnie. Dlatego zwracam uwagę na prawidłowe uzbrojenie zbiornika, tak aby w pozycji pionowej dało się usłyszeć ten dźwięk. Ciężarek musi się swobodnie przemieszczać i nie miał tendencji do klinowania się. On musi być po prostu umiejscowiony dosłownie 2 mm nad dnem. Dzięki temu zawsze pojawi się po lewej albo po prawej stronie tej wyprofilowanej łezki i paliwo będzie odbierane do samego końca. Jak wprowadzić rurki? Każdy zbiornik zawiera 3 rurki. Jedna służy do prowadzenia paliwa, druga służy do tankowania, trzecia służy do dociśnieniowania. A więc powinny zostać podłączone 3. Czasami, kiedy mamy dogodny dostęp do silnika, możemy zrezygnować z rurki do tankowania, gdyż możemy po prostu ściągać wężyk z silnika i tankować jakby poprzez wężyk, który prowadzi paliwo do silnika. Ja jednak z uwagi na maskę silnika, trudny dostęp jakby do wężyków, stosuję 3 rurki, dlatego też gumka, która ma z reguły 2 otworki, można zastosować dwie rurki, przebiję ją trzecią rurką I wszystkie trzy zostaną wprowadzone. Trzecia rurka, na której założony zostanie krótki wężyk, będzie służyła właśnie do tankowania i będzie korkowana w momencie zatankowania silnika. Śrubka przebija przez korek plastikowy i korek gumowy. Od tyłu stosujemy plastikowy taki dekielek. Dzięki temu po skręceniu zbiornik gumowa uszczelka zostanie zaciśnięta i nie będzie problemów ze szczelnością zbiornika. Tak wygląda prawidłowe ułożenie rurek w zbiorniku. Zasilanie zbiornika, czyli tankowanie, dociśnieniowanie z lewej strony. Z tej strony jest tłumik i z tej strony jest powrót jakby spalin i dociśnieniowanie. I dolna rurka, która będzie stanowiła zasilanie silnika. Nakrętka wchodzi w specjalnie wyprasowane gniazdo, co uniemożliwia jej obrót i będziemy mogli potem, przekręcając, powodować, że jakby ta uszczelka zostanie sprężona i uszczelniony zostanie zbiornik. Pozostaje nam tylko i wyłącznie wyregulowanie w tej chwili długości wężyka, tak aby zapewnić jego prawidłowe ułożenie. Niestety nie ma innej możliwości, jak metodą dwóch lub trzech prób właściwie dopasować długość wężyka. Ponieważ robiłem to już wielokrotnie i tą długość mniej więcej mam opanowaną. Widać, że nawet udało się za pierwszym razem tak przyciąć. Ssak jest praktycznie na samym dnie, ale nic go nie blokuje, nie ma możliwości, aby się zawiesił przy żadnej, żadnej konfiguracji tego zbiornika. Przy takim układzie nie pomylimy się, wiemy, że rurka zasilająca do tankowania, rurka do tłumika i dolna rurka, która stanowi wylot ze zbiornika, idealnie do osi naszego silnika. Oczywiście można tą konfigurację można stosować różnie. Czasami ta zasilająca jest z boku. Każdy modelarz ustawia to po swojemu. Ja ustawiam to w ten sposób. Dzięki temu wiem, że zawsze z dołu mam zasilanie i nigdy nie pomylę się potem w ułożeniu wężyków. Oczywiście musimy jeszcze tylko teraz obrócić rurkę, tak aby po jednej stronie dociśnieniowanie, po drugiej stronie tankowanie, żeby te rurki były od siebie jak najdalej. Przy wkładaniu oczywiście one muszą być zbliżone, a potem należy je minimalnie przekręcić. O. W ten sposób widać, że jedna rureczka jest po jednej stronie, druga jest po drugiej stronie. Dociśnieniowanie, tankowanie. W ten sposób tankowanie również może być ustawione w dół, ale wtedy jest bardzo ciężko wkładać korek, także ja stosuję rozwiązanie takie, że jest do góry, natomiast potem model przy opróżnianiu paliwa ewentualnie stawiam na nosie i bez problemu, wiedząc, że jest taka konfiguracja rurek, bez problemu udaje się paliwo również, resztki paliwa z modelu wyciągnąć. No i tak jest wygląda prawidłowo zmontowany zbiornik. Wężyk idealnie sobie lata, w środku nic mu się nie dzieje, nie jest blokowany. Będziemy mogli mówić o jego ustawieniu w kadłubie. Na razie go jeszcze nie zaciskam, nie skręcam. Widać, że zbiornik został ustawiony praktycznie w górnej części kadłuba i zaraz klinami z EPP unieruchomię zbiornik i zapewnię jego praktycznie tutaj usztywnienie, tak aby został tu już na stałe zamontowany. Po zalakierowaniu łoża silnika zostało ono już przykręcone ostatecznie do wręgi. Jesteśmy zatem gotowi do montażu zbiornika paliwa. Chciałbym tu pokazać jeszcze ciekawy pomysł, bo oczywiście możemy zbiornik zaklinować na sztywno, możemy go zawinąć w gąbce, następnie umieścić go pomiędzy kadłubem, zaklinować kostką EPP, jakimkolwiek materiałem, balsą, ale jest też jeszcze inny sposób i tu chciałem zwrócić uwagę na takie rozwiązanie. Zbiornik dobrze jak pracuje elastycznie, czyli żeby, że tak powiem, nie przenosił do końca drgań modelu, ale też powinien być łatwy do wyciągnięcia, zwłaszcza na zawodach. Czasami trzeba sprawdzić, czy się właśnie wężyk nie zawinął, czy ta armatura w środku zbiornika pracuje prawidłowo. Dlatego polecam zastosować tego typu haczyk.
Malutki haczyk z marketu technicznego, on kosztuje około złotówki. Można oczywiście go wygiąć samemu z drutu, ale te takie oryginalne mają tutaj gwintowaną część, więc łatwo wkręcić jakby we wręgę. Natomiast trzeba to oczywiście wkręcić dość sprytnie od środka. Jeden został tutaj już umiejscowiony. O, w tej chwili go widać. Zaraz wkręcę drugi haczyk po drugiej stronie. I takie rozwiązanie pozwoli nam naciągnąć gumkę, zwykłą gumkę recepturkę, która zaczepiona w ten sposób będzie dociskać zbiornik do wręgi. Jeżeli tu zrobimy małą przekładkę z gąbki, zbiornik będzie zarówno elastycznie zamontowany, będzie miał zmniejszone drgania, nie będzie się tak bardzo spieniać paliwo, a jego montaż tak naprawdę polega na zdjęciu gumki i zbiornik można błyskawicznie wyjąć. Także polecam takie rozwiązanie. Zaraz zamontuję drugi haczyk i pokażę, jak to wszystko zostało smontowane. Po wkręceniu obu haczyków właściwie montaż zbiornika jest już bardzo prosty. Widać, że haczyki są na swoim miejscu, umiejscowione zostały jeden i drugi po jednej, po drugiej stronie śruby kotwiącej. Zbiornik w tej chwili zamocujemy za pomocą gumki recepturki. Zwracam jeszcze jednak uwagę przed montażem zbiornika na dostosowanie długości śrub mocujących. Te śruby, tak jak tutaj w tej chwili widać, nie mogą wystawać poza nakrętki kłowe. To chodzi tylko tak naprawdę o to, to już nie o ciężar nawet, chodzi o to, że w momencie, kiedy będzie uderzenie, model uderzy w ziemię, żeby po prostu nakrętka wystająca nie przebiła nam zbiornika. Natomiast w tej chwili zakładamy na nasze haczyki gumkę, jedną czy dwie, w zależności jak tam potrzebujemy. Dla testów możemy założyć dwie gumeczki od razu. O, założymy na jeden haczyk, założymy na drugi haczyk i zaraz założymy zbiornik, który po prostu wskoczy bez najmniejszego problemu w swoje miejsce. Wymaga to troszeczkę cierpliwości. Przełożenie gumeczki przez taki mały haczyk, ale zawsze się to udaje. I widać, że o, mamy zapas gumeczki. Możemy włożyć zbiornik. On wskoczy sobie w swoje miejsce. Puszczając gumki, zbiornik zostaje uchwycony.
I zarazem jest we właściwym miejscu. Zbiornik oczywiście w tej chwili jest dociśnięty, ale o, ma ten swój tutaj zapas. Możemy tam podłożyć jeszcze właśnie uszczelkę z gąbki. Pracuje, jest dociśnięty. Wyjęcie zbiornika na zawodach, jak i założenie to jest właściwie chwilka. Oczywiście teraz dwa klocki EPP, jakiś klin usztywniający oczywiście pomoże. Zbiornik można dodatkowo sklinować klockiem z EPP po jednej, jak i po drugiej stronie i zostaje całkowicie unieruchomiony. Natomiast jego wyjęcie, dzięki temu, że mamy haczyki i gumkę, on sobie cały czas pracuje tutaj elastycznie, będzie troszeczkę mniej pienił paliwo i w ten sposób mamy bardzo łatwy dostęp zarówno do wężyków, jak i do wyjęcia zbiornika. Możemy to w ciągu 2 minut na zawodach wyjąć, sprawdzić, co się dzieje w środku i z powrotem włożyć go na swoje miejsce. Także montaż zbiornika, niby prosta rzecz, ale czasami warto skorzystać z takich ciekawych rozwiązań. W dużych modelach oczywiście sytuacja jest inna, zbiornik jest znacznie większy, usytuowiony z reguły już wtedy na sztywno, ale w modelach aircombat takie rozwiązanie sprawdza się doskonale i polecam go innym modelarzom. A jeżeli pomysł jest ciekawy, uważacie, że warto go zastosować, to poproszę o łapkę w górę, subskrypcję ewentualnie kanału i zapraszam do oglądania kolejnych odcinków.